ODTWARZAMY gole influencerów! Na tym kanale zazwyczaj rekonstruowaliśmy gole najlepszych piłkarzy świata. Czasem były więc one bardzo trudne, ale odwzorowanie ich satysfakcjonowało.
Ale gol! Ale gol!
Dziś skupimy się na golach influencerów, a więc może być to coś zupełnie innego. Patec, czajnik czy też bungee to tylko część przygotowanych dla was goli. Oglądaj do końca, a w komentarzu napisz, kto jest twoim ulubionym youtuberem. Ja przypnę serduszko. Jestem z Krzysiem, a pierwszą część tego odcinka z Frizem i Kaluchem macie w opisie. 6 rekonstrukcji przed nami, zaczynamy od małego boiska. A pierwsza bramka została strzelona przez czajnika i to w moim mieście, Krotoszynie, na boisku przy mojej byłej szkole. No teraz pewnie niektórzy młodsi lokalni widzowie się zdziwili. No tak, tak było.
No tak było.
Był to odcinek Cokolwiek zarapujesz, ja to zrobię, ale jego rapowanek wam oszczędzę. Lecimy z samym golem. I chodzi o takie coś, zewnętrzna część stopy w lewy górny róg.
Ale to było dobre!
Ta, było to specyficzne. Kręcimy się w lewo, patrząc w ziemię. Zacząłem. Było to dla mnie ciężkie, zrobić to po tylu latach. Żeby to poczuć, trzeba to samemu zrobić. Ale do tego nie zachęcamy.
Przesada.
To jest ta akcja!
O, ej, dawno tego nie robiłem, ale mi świat wiruje. Przeceniłem umiejętności.
Obawiałem się, że będziemy to wykonywać bardzo długo i już na samym początku nagrywek się przemęczymy. Wtedy jednak nadszedł czas na Krzysia, który też narzekał, ale zrobił to.
O fuck!
Yeah! O, co za gol!
Niesamowite, co za okno! I to z zaburzeniem równowagi, z zewniakiem. No zaliczył nam tę rundę.
A jak się czujesz?
Okropnie, żygać mi się chce.
<laughs> Serio?
No.
Jeszcze sobota wieczór przed tobą.
Ale trafiłem gola!
<laughs> Właśnie, co to było? Lepiej strzelasz niż normalnie.
No, to prawda, ale wiesz co, wszystko mi się kręciło, a piłka nie.
<laughs>
Sfokusowałem się na piłce, żeby ją dobrze uderzyć, a reszta po prostu tak, nie?
Aha, jak w grze.
I tylko tą piłkę.
Ja też się cieszę, bo runda jest zaliczona, ale no jako, że mogę mieć karę, to mogę zrobić to drugi raz, żeby była próba jakby poprawiona, ale no zaliczona runda, można powiedzieć.
Tak, szczerze, ja się cieszę bardziej, że nie muszę tego robić drugi raz, niż już z tego, że tak trafiłem.
Ta.
Ja, mając niedosyt, jeszcze raz spróbowałem, aby oddać lepszy strzał. Był lepszy, ale nie w sieci. Ta, to uczucie może być porównywalne.
Bramka i tak ładnie odwzorowana przez Krzysia.
Pozdrawiamy czajnika.
Lecimy do rundy drugiej.
Lecimy do rundy drugiej, a tam Izak z materiału Krzycha Golonki. Do wszystkich wykorzystanych filmów będziecie mieć link w opisie.
Bramka Izaka.
Izak?
Pewnie się zdziwisz, jak to pięknie zrobił.
O kurczę.
Nieźle, nie? Spodziewałeś się takiego czegoś? Wrzutka zza bramki.
To było po koźle?
No i właśnie to jest trudne, że ty masz taką bramkę strzeloną ładnie w okienko w archiwum kanału, a on to zrobi tak po koźle, nie? Więc to będzie trudne, dlatego na tą małą bramkę będzie dla nas przyjemniej i łatwiej.
Będzie ciężko.
Wyjątkowo odtwarzaliśmy tego gola na małą bramkę, ale no, zrozumcie też, że nie robiliśmy tego na trawie, a na twardej nawierzchni. W sensie bardziej Krzysiu, bo ja jak zwykle się bałem. On też jakiś czas musiał do tego podejść, aby złożyć się podobnie do Izaka.
Aj!
Ale dobra piła, nie?
Ale kurde, strach jest przed tym rzuceniem się.
No właśnie, tu jest kwestia tego tartanu. Gdyby to była trawa, to Krzysiu by latał.
Aj! Brakuje tej siły, nie? Że po dwóch kozłach wchodzi.
Ja zmieniałem Krzysia, ale nie żeby uderzyć, tylko żeby mógł odpocząć, bo za dużo konkretów ode mnie nie było.
Ale gówno.
Co to było?
Budda.
Po jakimś czasie było spoko uderzenie, które było najbliżej prawidłowej rekonstrukcji.
Ole! Ach! Kurde widzowie, prawie mielibyśmy to.
Aj, no blisko. Gdyby to wleciało pod poprzeczkę, to to by było to. A tak próbowaliśmy dalej. Były potem jeszcze próby, które mogłyby być fajnym odwzorowaniem.
Aj, gdyby nie ten róg.
Ale ostatecznie nie udało nam się otworzyć bramki Izaka tak, jakbyśmy chcieli.
Ale no widzowie, była ta poprzeczka po przewrotce. Najwyżej kiedyś jeszcze tego spróbujemy na trawie, żeby się porzucać.
No trochę jest twardo, nie ukrywam, jestem cały obolały.
Gdyby to była murawka, byłoby inaczej. Lecimy do rundy trzeciej. Ale najpierw, no właśnie, pamiętajcie o piłkach FLLYS. Idealne piłki do pogrania meczów, treningów.
I jakość jest taka, że są to oryginalne meczówki w cenie replik innych marek.
Moim zdaniem jakościowo lepsze niż inne, droższe, konkurencyjne marki. I możecie takie futbolówki przetestować, bo marka FLLYS daje gwarancję, że jeśli wam się piłka nie spodoba do 30 dni, to możecie ją odesłać. Ja polecam zakup, link macie w opisie, a z kodem KAMCIO macie jeszcze 10% zniżki. A teraz wyjątkowo ktoś, kto nie nagrywa na polskim YouTubie, ale zna go piłkarski świat. Mowa oczywiście o iShowSpeedzie, największym fanie Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, Suey.
Jego gol z meczu charytatywnego dostał szansę od losu w postaci rzutu karnego. Do niego podszedł jak CR7 i ostatecznie trafił. Nie jakoś idealnie, ale weszło po rękach bramkarza. My więc też musimy ustawić się jak Ronaldo i uderzyć w lewy górny róg. W międzyczasie Krzysiu spróbował zrobić spowolnione siu. Dajcie znać, jak mu wyszło. Karnego nie dałem rady od razu odwzorować.
Nie trafiłem.
No nie.
<laughs> Chciałem trafić w okno.
No tak średnio bym powiedział. Co za bramka! Przecież to jest w ogóle niepojęte!
Dziwnie się czułem w skórze Ronaldo, a właściwie iShowSpeeda, a Krzysiu od razu bezbłędnie. Nie wytrzymał presji, śmiejąc się przez to, że mu wyszło to za pierwszym razem.
Ale zjebaliście szynkę!
No łeta.
Zamiast to zrobić taką sigmą, to zacząłeś się śmiać.
Stop! Pamiętaj o naszych Instagramach, za każdego followa oddajemy lajki, więc warto, linki macie w opisie. Teraz uwaga, bo czas na nowy cykl, jeśli Krzysiu będzie o tym pamiętał.
Mogę tak robić?
Dawaj.
Że będę w każdym odcinku opowiadał jakiś żart piłkarski?
No, dawaj.
Wymyślił cykl piłkarskich żarcików.
Co mówił piłkarz u fryzjera? Gol.
O Boże. <laughs>
A wy swoje żarty piszcie w komentarzu i będziemy najciekawszy też widza wstawiać.
O! Dobra. I ocenimy 1 do 10, czy jest śmieszne.
Czas na czwartą rundę i powrót do Dizzy Penalty, a więc kolejne zaburzenie równowagi i zmęczenie przed nami. Mergani z odcinka Bungee z treningu do Move Federation. Tak jak on, kręcimy się w prawo i uderzamy z czuba prosto w okienko od poprzeczki. No wyzwanie potężne. On miał mniejszą bramkę, więc chyba nawet łatwiej. Jak będzie u nas?
2, 3, 4, szybciej, 5, szybciej, 6, 7, 8, 9, strzelaj!
O kurde, ja to za szybko robię chyba. 9. Wiruje świat. Z czuba, nie? Jak? Ej, jak na pierwszą próbę nie było źle.
Jak na strzał z czuba leciało to pięknie, było blisko.
Ale to było blisko.
Bo po prostu okno byśmy zaliczyli. 2. Go. O kurwa. Tak.
Krzysiu w drugiej próbie pomylił okienka, ale stwierdził, że to jego ostatnie uderzenie. Czuł się po tym bardzo źle.
Ja tego więcej nie robię.
<laughs> Za ciężko? No widzowie, to nie są łatwe rzeczy, nie? To nie jest tak, że Mergani wtedy celował w okno i trafił. Po prostu tak trafił, bo kopnął. A my musimy to zrekonstruować.
Wszystko więc było w moich nogach.
Jest! Jest! Nie musimy tego więcej robić!
Ale soczysty! Ale soczysty!
No wow, tu serio była szansa na wykończenie się, a weszło piękne okno od poprzeczki. Kurde, było dobrze, a dwie ostatnie rundy odbyły się już na dużym boisku. Bo tak wyglądało uderzenie Pateca z odcinka u Krzycha Golonki.
A więc jesteśmy na dużym boisku i czas na Pateca, na ten piękny czub Kazimierza. On powiedział Kazimierza.
Tak, Kazimierz.
Na strzał z Kazimierza pomiędzy nasze ręce a poprzeczkę, a później przejdziemy do strzału legendy ostatniego w tym odcinku.
Z Kazimierza.
Tak, oglądajcie do końca, bo na końcu strzał legendy.
O! Taka bomba jakby poszła. O Jezu, nisej. O Jezu, jaki gol.
I te pierwsze strzały niezłe.
To było to?
No?
Ej, nie spodziewałem się. Rzeczywiście się przestraszyłem, bo był tak soczysty. Spróbuję ja to powtórzyć, jak nie, to Krzysiu znowu nam zaliczył rundę, proszę państwa.
Ja na końcu uderzyłem jeszcze tak.
O widzowie! To było idealne.
No idealnie, gdyby nie to, że za wysoko, ale kierunek był dobry.
No to z tą moją najlepszą próbą muszę was zostawić, a Krzysiu nam ją zaliczył. Przejdźmy więc teraz do rekonstrukcji legendy.
Legenda, za którą uznałem Cezarego Pazurę, a więc wybitnego aktora, który w internecie znany jest jako wujek Czarek. No jeden z pierwszych celebrytów, który wszedł na YouTube z takim przytupem i działa na nim od lat. Szacun. Czas na jego wolej od poprzeczki.
Cezary Pazura powiedział tak, że to musi być siła razy ramię, bo tak powiedział bramkarz.
Siła razy ramię, dobra. To jest ramię, to jest siła.
Wypuścił.
No i takie coś tylko musi być gol od poprzeczki.
I wydawało się to łatwe, przecież musieliśmy tylko rzucić piłkę z rąk, uderzyć od razu z woleja na siłę, tak żeby piłka dotknęła pręta. I właśnie, najgorsze było to, że trwało to mega długo. Oczywiście niektóre strzały nie wychodziły, ale niektóre były przepiękne w okienko.
Ale gówno. O!
I tak nie zaliczały nam rundy.
Wtedy Cezary Pazura podrzucił piłkę i strzelił od poprzeczki.
Zależało nam bowiem na odbiciu od poprzeczki. I po drodze było wiele narzekań, wiele irytacji, aż w końcu Krzysiu tutaj też to trafił.
Jest! Zrobił to! Ej, może to nie było tak silne, ale się udało. Ja ostatnia jeszcze. No i piękny gol też.
O!
Zrobiliśmy to, brawo Krzysiu.
Za pierwszą próbą.
Ej, szczerze, to był odcinek Krzysia.
<laughs> No dzisiaj mi się udało potrafiać.
Wszystko chyba wykierowałeś. Ja tylko zrobiłem tego Merganiego.
Fajnie, to udowodniło nam, że też jesteśmy influencerami, skoro poradziliśmy sobie z ich golami. Dajcie znać, czy chcecie trzecią część, subskrybuj, aby jej nie przegapić, bo filmy co niedzielę o 11:00.